Cześć wszystkim, tu Woj 2000. No, widzicie, że jestem tutaj i pokażę wam, co ja wreszcie kupiłem Gniew Sparty, pokażę wam. No, widzicie, tu są Ateny, Związek Beocki, Korynt i Sparta. Ja gram Spartą. Pokażę wam w czytaniu kampanii, jak się rozwijała. Tak to było, ale na początku to tutaj Lakedajon i tylko małą wyspę. I tutaj miałem tu rozszerzenie. No i jak tylko każdy z moich sojuszników oblegał Ateny, to wybuchła zaraza. Najprawdopodobniej to był tyfus. No, czytałem jeszcze, że Tukitydes też zachorował i udało mu się wyzdrowieć. Nieważne, a teraz straciłem tutaj wyspę. Ale dalszy rozwój. Rosło. No, straciłem tutaj przez Imperium Perskie. No, więc tutaj gram na serio. Zobaczcie, jakie imperium mam. Nieważne, teraz robię cięcie i widzimy się za chwilę. I jesteśmy już po przerwie. No i ustawiam tutaj zasadzkę. Nie będę tutaj jeszcze atakował Nikomedii. Zobaczę, co ma. A, kata wezmę. Później dowódcę najemników. No i tutaj mam Victris. Ja tam mam za słabą armię. Ja tutaj patrzę, czy gdzieś jest korupcji. Nie ma. Na Sycylii jest tutaj niezadowolenie, ale właśnie. Import w Achaja. To tutaj była zaraza. No i tu jest Korynt, ale nie ma na tej mapie. A ja tutaj patrzę. O. Tutaj będzie dowódca najemników. Tutaj jest. A tutaj o, będzie inwazja na Gortynę. I się rozpoczęła.
Słabo.
Retreat!
Odwrót.
Retreat! Ready for battle.
Ja to rozpoczynam inwazję na Egipt. A tu koniec tury. Wysłannika do Afryki. Ciekawe, co kombinuje Antoniusz. I zaatakowali. Nie mam szans. Ucieknę. No nie, tylko nie w centrum morza. Bo są tutaj ciężkie straty. Lepiej się czepiać z daleka. W winie, w którym jest handel, to można...
Peace is not an easy word. Warriors speak of honor and glory, but you have little of them left.
O, dam traktat pokojowy, bo nie zaatakują.
By the Tetrarchy.
No i się wycofują. Jeśli bym odmówił, na pewno bym stracił miasto w Afryce. O, chciałem wam jeszcze powiedzieć, że uczyniłem Brazydasa, wodza Sparty, za największego władcę całej Sparty. Sycylia. Tu. Wulkana w Tesalonik. O, tak wygląda świątynia. A, zwiększę tutaj przemysł. Kowala. Zobaczmy jeszcze tutaj. Wyglądają na nieprzyjaźnie.
I welcome you, worthy speaker. I cannot say.
Będę się jeszcze ruszał w Egipcie.
Advance. Journey complete.
A tu Oktawian. Werbuje wojska. Dwa psy bojowe i jeden legionista.
Ready for orders.
O, wygląda na opuszczony. Ale tylko jeden generał pilnuje. Jednak opłacało się przeczekać. I atakujemy. Neutralność będzie najlepsza. Jazda legionowa i Wigilę straciłem. Przynajmniej będą się regenerować w mieście. Spójrzcie, jaką mam nadwyżkę. Czyli dobrze, rozwój prowincji i to wszystkie. I uzupełnienie oddziałów. O! Rzymska balista. Dobrze, że tutaj mieli.
Inżynieria. Korupcja minus 45,5. Potrzebujemy filozofii. Jedno opracuję. Organizacja pracy. Wezmę to. Nie zauważyłem, ile to 6. Tu. Ja jeszcze podbiłem.
Ready for orders.
O! Prawie bym zapomniał o nich na morzu. Gdzieś tutaj będą. O! Nawet to jeszcze miałem.
We hunger for battle.
Niech atakują Toledo buntowników. To się już przerabia miasto. Do Aleksandrii wysłałem tutaj. No i wzrost kasy. Pora zmniejszyć tą korupcję.
You have been blessed with courage, so will you not use that courage to help us?
Nie chcę jeszcze wojny z tymi barbarzyńcami.
Attack these people. I spoke with...
Później się przyłączę. Numidia? Co tu robi? Gospodarka najpierw. Więc tu w Tolozie jest rozwój i w następnej. Potem zobaczę jaką. O, Sycylia. A miejsce spotkań wezmę. Rozwój prowincji, więcej podatków.
Fleet reporting. We hunger for battle. Going aboard.
Niech generał idzie na wojnę. Po jednym najemniku floty. Dziwne.
O, coś mi się wydaje, że... A, myślałem, że mi się uda.
We will return! Ready for orders. Harder, men! Harder!
Niech tu idą. Niech się regenerują. Wojna! Egipska.
Greetings in the name of Hermes.
Nie, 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 to chciałem.
Speak, but do not diplomacy.
Power before Rome!
Nocny atak może być. O nie, mam brak funduszy. Nie wolę. To będzie tyle w tym odcinku. No i ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, dajcie komentarz i dajcie suba. No i cześć.